W auli Zespołu Szkół numer trzy odbyło się pierwsze spotkanie z cyklu Debata Olkuska stawiamy sprawę jasno. Tematem przewodnim był Olkusz miastem młodych. Redakcja Przeglądu Olkuskiego poprosiła pięć olkuskich instytucji publicznych o wybranie przedstawiciela, który będzie odpowiadał na pytania dotyczące wysokiego bezrobocia wśród młodzieży, edukacji i małej aktywności młodych w wydarzeniach kulturalnych w mieście. Wśród dyskutantów znaleźli się też młodzi politycy z różnych partii politycznych. Zgromadzeni na sali młodzi olkuszanie mieli sporo pytań do zaproszonych gości. Zapraszamy do obejrzenia skrótu z debaty. Pierwsze pytanie. Z roku na rok drastycznie rośnie liczba młodych osób, które po ukończeniu szkoły nie mogą znaleźć pracy. Obecnie w Powiatowym Urzędzie Pracy jest zarejestrowanych tysiąc sześćset trzydzieści siedem osób bezrobotnych w wieku od osiemnastego do dwudziestego czwartego roku życia. W porównaniu z rokiem dwa tysiące ósmym liczba ta wzrosła o około czterdzieści procent. I wiele osób właśnie, które tutaj przyjeżdżają, decydują się na, na pracowanie na Śląsku bądź też w Kra-, Krakowie i Olkusz traktują jako swego rodzaju sypialnię. Co należałoby zrobić, żeby zatrzymać te rosnące słupki z bezrobotną młodzieżą w Olkuszu i co mogą zrobić, e, uczniowie, obecni uczniowie, żeby w tych słupkach no, nigdy się nie znaleźć?
My jako Urząd Pracy staramy się likwidować skutki bezrobocia, więc tak jak Pani wcześniej powiedziała, organizujemy staże, organizujemy tych staży coraz więcej, z roku na rok właśnie coraz więcej. I widzimy, że i pracodawcy, który, którzy są chętni do korzystania z tego rodzaju usług, jak również ludzie młodzi mają możliwość skorzystania ze staży, co daje im możliwość nabycia umiejętności praktycznych, bo jednak zdobycie wykształcenia nie zawsze przenosi się na zdobyte umiejętności. Moim zdaniem i chyba w większości zdobyte wykształcenie, posiadane to wykształcenie jest dużą gwarancją na poszukiwanie lepszej pracy. Wiadomo, że nie zawsze tą pracę dostanie się od razu taką, jak człowiek sobie wymarzy, więc ten staż jest takim jak gdyby pierwszym etapem na wejście na rynek pracy.
Po pierwsze to wspaniałą rzeczą Olkusza jest to, że ma tak dobre szkoły i tak dobrych uczniów, którzy zdobywają wykształcenie. Tragedią natomiast jest, że z tym wykształceniem nie mogą znaleźć pracy w powiecie olkuskim. Jedynym rozwiązaniem bezrobocia jest wzrost gospodarczy i rozwój. On może tylko przynieść jakieś efekty. Dwa. Co w związku z tym, z tą młodzieżą, którą tak pochwaliłem na początku, która się tak pięknie kształci, która idzie na studia, która zdobywa zawody.
Pani prowadząca tu powiedziała w takim troszkę tonie jak gdyby zarzutu, że stali, staje się Olkusz sypialnią. No niestety, ale jeżeli pracę możecie znaleźć w Dąbrowie Górniczej, w Sosnowcu, w Katowicach, w Krakowie, to tam jej będziecie szukali. Tu natomiast trzeba spełnić wszystkie warunki, żebyście chcieli mieszkać i chcieli tu żyć. Kształćcie się, uczcie się, zdobywajcie zawód, traktujcie to miasto, dokąd nie będzie tutaj ożywienia gospodarczego, nie będzie dla was pracy, jako miejsce, w którym chcecie żyć. Z dala od wielkich centrów administracyjnych, od tłoku na tłoku, bezpiecznie i taniej niż w dużych miastach.
Wydaje mi się, że naszym plusem ogromnym w bardzo wielu aspektach życia jest to, że znajdujemy się pomiędzy dwoma wielkimi aglomeracjami, które mogą dla nas stanowić źródło pracy i źródło bardzo wielu innych oczekiwań, potrzeb. Mogę tutaj tylko dodać, że chociażby staramy się od, od kilku lat, co pewnie każdy z Państwa tu obecnych zauważyło, stymulować na miarę naszych możliwości rozwój przedsiębiorczości, czemu służy chociażby bardzo ścisła współpraca z Małopolską Agencją Rozwoju Regionalnego, z Małopolskim Centrum Przedsiębiorczości. Organizujemy szkolenia, kursy, seminaria dotyczące możliwości pozyskiwania środków unijnych nie tylko przez przedsiębiorców, ale osoby zamierzające rozpocząć działalność gospodarczą.
Ja może skupię się na tym, co Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji robi, jeżeli chodzi o pomoc młodym ludziom. Myślę, że doskonale młodzi ludzie wiedzą o tym, że starając się o pracę, pracodawca bardzo często prosi o C V, w którym będzie wskazane, co młody człowiek już zrobił, jakie ma doświadczenie, jaki ma staż i tak dalej, i tak dalej. Miejski Ośrodek stara się po prostu tutaj wyjść z tym naprzeciw, pomóc w ten sposób, że młodzi ludzie często przychodzą do nas z ciekawymi pomysłami organizacji różnych imprez.
I my jako, powiedzmy, taka instytucja wspierająca wychodzimy naprzeciw i staramy się to organizować. Często później właśnie te elementy są wykorzystywane w C V, gdzie, gdzie mogą się pochwalić, że mają takie czy inne umiejętności organizacyjne i powiedzmy jakieś, jakieś sukcesy. Również jesteśmy otwarci na praktyki uczniowskie. Młodzież z tej szkoły w tym roku po raz pierwszy u nas te praktyki odbywała. Myślę, że z obopólną satysfakcją i zadowoleniem. Często też, tak jak pani dyrektor powiedziała, nie mając możliwości zatrudnienia młodych ludzi na pełny etat, staramy się ich z kolei zatrudniać przynajmniej na czas sezonu albo do określonych zadań w formie to umów zleceń. I często młodzi ludzie u nas pracują też podczas funkcjonowania ośrodka na Czarnej Górze, czy też zatrudnieni jako ratownicy, czy, czy po prostu jako obsługa basenu. Powiem jeszcze może jedno, że organizując dział organizacji imprez, usług i marketingu w Miejskim Ośrodku Sportu i, Sportu i Rekreacji, postawiliśmy właśnie na młodych ludzi. Mamy dwóch młodych mężczyzn zatrudnionych, którzy okazało się, że mimo, że nie mieli jakiegoś doświadczenia wcześniej, świetnie sobie radzą. Na tym stanowisku mają bardzo dobry kontakt zarówno z małymi dziećmi, jak i z młodzieżą, jak również i z dorosłymi. Także myślę, że na ten moment ja tyle.
No, ja bym na początek proponował e, zrobić jakieś badanie, czy sprawdzić może, e, jacy to są absolwenci, którzy tej pracy nie, mo- nie mogą znaleźć, ponieważ e, pozwoli nam to, z taką wiedzą pozwoli nam to odpowiednio reagować. Jeśli się okaże, że e, przeważają absolwenci danego kierunku, czy też danego typu kierunków, e, to może się okazać, że powinniśmy czy już właśnie na etapie liceów, szkół średnich promować nieco inne kierunki, po których jest łatwiej znaleźć pracę. Jeśli się okaże, że Olkusz jest mocny, proponowałbym każdemu człowiekowi przed wybraniem kierunku studiów zapytać samego siebie może, jakich umiejętności i, i czego tak naprawdę będzie oczekiwał po mnie pracodawca. Nie wybierać kierunku studiów po tym, co w tym momencie jest popularne, czy, czy po tym, gdzie idzie najwięcej znajomych, tylko tak naprawdę próbować znaleźć branżę, która nie dość, że będzie interesująca dla danej osoby, to jeszcze będzie też wartościowa z punktu widzenia pracodawcy. Najlepiej dla nas tutaj, dla, dla osób, które przyszły na tą debatę i dla całego Olkusza, najlepiej w takiej branży, która, która tutaj w Olkuszu by jak najbardziej się sprawdziła.
Co taki debiutant na rynku pracy mm, ma, jakie ma możliwości, y, które oferuje mu, prawda, tutaj ten grunt olkuski? No jak gdyby mamy, mamy tutaj instytucję Powiatowego Urzędu Pracy. Są to staże zawodowe, które no, są jakimś rozwiązaniem doraźnym, czasowym oraz y, Drugi wariant, drugie, druga możliwość, drugie rozwiązanie to mm, możliwość założenia, prowadzenia własnej działalności gospodarczej. To wydaje się być dzisiaj w Olkuszu jedną z najbardziej prawdopodobnych alternatyw dla takiego młodego człowieka.
Mimo że Olkusz jest uznawany za sypialnię, to co było tutaj powiedziane, tak było, tak było, tak było budowane z tego, co jest mi wiadome, osiedle Słowiki, była to w zasadzie sypialnia dla osób pracujących na Śląsku. Czy to jest źle? Nie, nie jest to moim zdaniem źle. Dojazd wielu osób na przykład z Olkusza do Krakowa zajmuje tyle samo, co przejechanie przez cały Kraków z jednej